Dzień dobry. Z nosa ci leci.
Nie, boi się wesoło.
Ale tego klapka nie zgubiłeś?
Ej, kopy tu są, uważaj!
<laughs> O to na szczęście.
Nie, idziemy na bazarki tam. A zobaczcie!
Chodzisz po kupach.
Jak para idzie.
Wschodzi słoneczko, to na szczęście.
Ale jak...
Chodź.
Pokaż, jak para idzie.
Jest zimno, jesteśmy w Egipcie, jest zimno. Jest...
Jesteśmy w górach.
Tak, no w górach zawsze jest zimno. Jest koło godziny 7. Właśnie zatrzymaliśmy się w wiosce Beduinów na jakiś krótki przystanek.
Jedziemy do Luksoru. <laughs>
Idziemy teraz zobaczyć do wioski Beduinów, gdzie tam będą nas naciągać na jakieś bibeloty i pierdoły. Marek mówi, cyrk na kółkach, dostaje się do ręki kawałeczek papieru, oddaje się dolara i można skorzystać z toalety.
Zobaczcie, tutaj jesteśmy 140 km od Hurgady. To była właśnie tablica. To jest ich droga szybkiego ruchu. Tu jest mnóstwo autobusów, wszyscy się zatrzymują. O, jest takie baza na siku i jakieś tam sklepiki. Takie można powiedzieć naciąganie. Tak to wygląda. A my idziemy coś tam zjeść. To, co dostaliśmy z hotelu i 20 minut i jedziemy dalej. Jak to we wszystkich krajach arabskich. Zobaczcie, tutaj sklepiki tego. A tu jak zawsze syf taki, że głowa mała. I to wszędzie, tak jak się patrzy. Normalnie, gdzie sięgam wzrokiem, to można powiedzieć bałaganiarze. I tyle. By to chociaż każdy po sobie posprzątał. Albo oni, żeby my tego nie widzieli. Wyjdzie za kawałek. Za budynek, a tu tragedia. O, to taki silniczek. Prąd sobie tworzą. Ropa. Jakiś tam silnik prądotwórczy. O kurczę, ale studnia. Ale dna nie widać. Pewnie wodę ciągną. Tak to wygląda.
Powiem wam, że nie spodziewałem się, że tak tutaj jest zimno. Dobra, uciekam do autobusu.
Dojechaliśmy na miejsce. Jesteśmy przy wejściu. Teraz czeka nas pierwsza kontrola. Na szczęście nie mam żadnego bagażu, żadnej torebki, nic, zupełnie nic, tylko sukienkę, więc z nami pójdzie szybko.
Ja mam.
Idziemy tam, będzie szybciej. No, żeby mnie tu za chwilę nie ścignęli, że nie rozpoczynamy zwiedzanie. Całość wygląda nieco chaotycznie na razie. Wszędzie są tłumy. Zobaczcie. Wszędzie jest pełno ludzi, bardzo łatwo się zgubić. Tu kogoś wołają, tu kogoś wołają, tu jakaś grupa, tu jakaś grupa. Na razie wcale mi się to nie podoba. Ale zobaczymy, co będzie dalej. Dostaliśmy bilety wstępu. Tak to mniej więcej wygląda. Co ciekawego, jechaliśmy tutaj 7 godzin. Marek, jak długo tutaj jechaliśmy? 7 godzin.
Mówili nam, że 4,5 maksymalnie.
A podobno dlatego, że chcieli nam pokazać miasto, przez które przejeżdżaliśmy, a teraz na drodze powrotnej pojedziemy już autostradą, będzie szybciej, 4 godzinki. Masakra. Całe szczęście siedzenia w autobusie były naprawdę mega, mega wygodne. Wzięłam poduszkę z hotelu. <laughs> Zupełnie niepotrzebną, niepotrzebnie wcale mi się nie przydała, bo siedzenia faktycznie są mega wygodne. Karnak to starożytny kompleks świątynny o powierzchni 400 hektarów. Zbudowano na nim ponad 20 budowli sakralnych. Ale to Europejczycy odkryli Karnak w XVII wieku. Dopiero w połowie XIX wieku rozpoczęto jego rewitalizację. My nasze zwiedzanie rozpoczynamy od Alei 40 Sfinksów z głowami barana, bo baran to święte zwierzę Amona. Przyjrzyjcie się dokładnie, przed każdym sfinksem pomiędzy jego łapami znajduje się posąg faraona. My dopiero rozpoczynamy zwiedzanie, a ja już wiem, że to nie jest przeciętne miejsce pełne ruin i zabytków. To miejsce jest wyjątkowe i zachwyca nas od samego wejścia, a najlepsze dopiero przed nami. Mijamy Aleję Sfinksów i przechodzimy przez ogromną bramę pierwszego pylonu, za którą dochodzimy do wielkiego dziedzińca, gdzie w oddali widać kolejne sfinksy, a w środkowej części widać już tylko pozostałości z dwóch rzędów ogromnych kolumn, z których niestety pozostała już tylko jedna. A szkoda, bo z pewnością wyglądało to niesamowicie.
Odbiegając od historii tego miejsca, chciałabym Wam tylko wspomnieć, że my to cudowne miejsce zwiedzamy w miesiącu styczniu, bo w lipcu średnia najwyższa temperatura w Luksorze to 41 stopni Celsjusza w cieniu. Ale pora upałów to nie tylko lipiec, kiedy temperatura jest tutaj najwyższa, bo pora upałów trwa tutaj od 6 maja do 1 października. Chłodna temperatura roku, która chłodna wcale nie jest, co widać choćby nawet po tym, co mamy ubrane, trwa tutaj od 1 grudnia do 23 lutego, a dzisiaj mamy 12 dzień stycznia i naszym zdaniem temperatura do zwiedzania tego miejsca jest idealna. Ale wróćmy już do historii. Na wielkim dziedzińcu ustawione zostały wyrzeźbione w różowym granicie posągi Ramzesa II, a tuż przed nim znajduje się postać jego żony, która sięga faraonowi zaledwie do kolan. Kolejny pylon jest wejściem do niesamowitej sali hypostylowej i to jest cel naszego dzisiejszego zwiedzania. Ponad 130, a dokładnie 134 kolumny w 16 rzędach o niesamowitych rozmiarach. Podpierało sufit o wymiarach 102 metrów szerokości i 53 metrów długości. Największe kolumny mają 23 metry wysokości. Na niektórych kolumnach widać starożytne hieroglify, a na wielu z nich zachowały się również oryginalne kolory. A warto dodać, że świątynia w Karnakum to 4000 lat historii. Budowano ją 1300 lat, bo każdy z faraonów chciał w niej coś swojego, dodać coś od siebie, coś dobudować. Sala hypostylowa jest jednym z najczęściej odwiedzanych zabytków starożytnego Egiptu i wcale nas to nie dziwi, bo to miejsce jest zachwycające. My, jak doszliśmy do sali hypostylowej, od razu odłączyliśmy się od grupy. Na początku zwiedzania nasza polska grupa, która zwiedzała razem z nami, przyjechała do Karnakum razem z nami, mówiła, że jak się zgubią, to będą patrzeć, gdzie jest czerwona sukienka, gdzie jest Ania, żeby dołączyć do grupy. A wyszło tak, że to ja i Marek już na samym początku naszego zwiedzania zgubiliśmy się i odłączyliśmy od grupy. A jak doszliśmy już do sali hypostylowej, wiedzieliśmy, że już nawet nie chcemy dołączyć do naszej grupy.
Zgubiliśmy się?
Chcemy się zgubić, chcemy pochodzić wśród tych kolumn, nie przechodzić środkiem tam, gdzie jest najwięcej osób i tam, gdzie są przewodnicy, tylko iść gdzieś na boki, gdzie tak naprawdę można nacieszyć oczy tym niesamowitym miejscem.
Nie ma ich?
Największym minusem podczas naszego zwiedzania Karnakum jest fakt, że nasza kamera kilka dni wcześniej uległa awarii po kontakcie ze słoną morską wodą, gdy okazało się, że mały gumowy guziczek w naszym GoPro ma dziurkę i wszystko, co tutaj oglądacie, zostało nagrane telefonem.
Marek wyszedł z kolejki, a my wszyscy 7 razy obkrążamy skarabeusza, żeby spełniło się nasze życzenie. Mam swoje życzenie, ale wam jego nie powiem, ale jest związane z podróżami. Ile razy już przeszliśmy? Dwa. Dwa? Ktoś liczy? Zobaczcie, cała nasza wycieczka poświęca swój wolny czas na obkrążenie skarabeusza 7 razy dookoła. <laughs> Marek, idziesz też?
Idę, idę.
Jakie masz życzenie?
Nie, ja mam swoje, ale
Pewnie to samo co ja, co?
pewnie tak.
Pewnie tak.
Pewnie tak. <laughs>
Jest związane z podróżami.
No a nie tylko. <laughs>
Ktoś liczy? Ojej. Jeszcze ci się w głowie nie kręci?
Nie, nie.
Co mamy zarzekać tutaj obok niej? Czy nie?
Może spauzować na chwilkę?
Pokażę wam tutaj te kolumny. Nie, nie możesz oszukać! Przejdźmy lepiej raz więcej niż raz za mało. Liczysz, ile razy przeszliśmy?
My się pogubiliśmy.
<laughs> 7 razy. Liczymy na grupę.
Już będzie, kochanie, mamy Grecję. Jeszcze raz?
A szósta.
To co? Jeszcze raz?
Tak.
Nie jest powiedziane, w jakim czasie się spełni to życzenie.
Nie. <laughs> Tego nie uwzględnił. I to jest już ostatni raz.
Idziemy w kolumnę.
Idziemy w kolumnę. Idziemy tam, gdzie ładnie. I ciekawie. Dobra, mamy już. Mamy 7? Zobaczcie, jakie te kolumny są potężne.
Takie duże!
Tu Ania jest taka malutka. To jest potęga, a tu jest ich mnóstwo. Przeszło 100? Coś takiego, nie? Tutaj właśnie trwają remonty, czyli odrestaurowują to wszystko.
A te farby, te kolory, które są na nich, o, tam widać je w tamtym miejscu na przykład. Te kolory to są oryginały od początku, to nie jest przemalowane.
To są oryginalne. Tak.
2000 lat przed naszą erą.
Idziemy dalej. Ludzi jest, powiem wam, mnóstwo. Są tłumy. Tu żeby przyjść i żeby było pusto, to naprawdę by trzeba wcześnie rano. Ale to jest nierealne, bo 7 godzin żeśmy jechaliśmy autobusem. Jest pięknie. O, tutaj widać oryginalne kolory. Nie wiem jak to... O, tak jak widzicie. Tu jest nic nie zniszczone.
Gdzieś?
Co, Aniu, idziemy? O, żeby to wszystko.
Ja mam wrażenie, że tutaj przewodnicy to mówią tylko po polsku albo po ukraińsku.
No, <laughs> no gdzieś tam niemiecki słyszałem. O, zrobię ci foteczkę. Za tą salą kolumnową, zobaczcie, same mozaiki, jak to można nazwać. O, tutaj jest sala kolumnowa, a tutaj te rysunki, o. W ogóle cały obszar tego zwiedzania to jest nie na jeden dzień, co najmniej na 2 dni. Aniu, jak się to nazywa? Mozaiki, nie? Tak można to nazwać. Może jest inne słowo, to napiszcie. A my idziemy w kierunku Sfinksa tam. Aniu, jak ta sala kolumnowa ci się podoba?
Mega, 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 mega. Zobacz, jak tutaj widać te malowidła, jakie one są zachowane.
Zobaczcie. Tutaj coś pięknego. O, tutaj te kolumny widać były w ogóle nieruszone. Tutaj na dole coś tam jest przy nich odremontowane, ale tam już na rusztowaniu pracują nad tymi zniszczonymi. Ale zobaczcie, jak to mega wygląda. Cudownie.
A tam to były okna, tamtędy wpadało słońce do tych pomieszczeń. Z tej strony są zachowane, z tej strony już niestety są zniszczone.
Tutaj zobaczcie. Faraonowie.
Wiesz, co oznaczają te ręce ich tak ułożone?
Nie, nie słuchałem.
Że są martwi, że są już bogami, a nie królami.
O, tutaj ta ściana w ogóle jest pięknie zachowana. Tylko powiem wam, kto to odczyta, to musi być na pewno ktoś, kto się zna na tych sprawach. Zna historię i w ogóle umie czytać w tym języku. <clears throat> Powiem, doszliśmy tutaj do takich, można powiedzieć, końcówki. I tak jak obrócę. Zobaczcie, jak to wszystko pięknie wygląda.
Widać te obeliski, nie?
Tak. Pięknie to. Wszystko ma swój urok. Dobrze, my idziemy tutaj do środka. Zobaczymy, tam też są jakieś mozaiki. Zwał jak zwał. Tutaj już te kolumny są kwadratowe. I zobaczcie. I też tak, są w oryginale do góry. Jeszcze nikt tego nie tknął. Pozostawiane takie, no wiadomo, tutaj to jest nowe, tak jak widać, nie? Ale kawałki pozostawały. Te freski właśnie. O.
Tam widać takie wzory, zobacz, tam to jest.
No, pięknie. Tam do góry, nie wiem, czy widzicie. Aha. O. Widzicie? Tutaj na dole tak samo. Wszystko ładnie, pięknie zachowane. Idziemy tutaj na zewnątrz. Też są kolumny.
Oh, yeah.
Yes, so many.
O.